Cześć, witajcie moi drodzy bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałbym wam tak troszeczkę mm, urozmaicić to, co jest obecnie na kanale. No i chciałbym wam przedstawić slither kropka i o. Gierkę znacie i chciałbym się was zapytać, czy taki format yy, krótki, około siedmiu sześciu minutowy, was będzie zachęcał i wam będzie odpowiadał. Będę się starał go y, robić. Zobaczcie zresztą y, sami, jak to wyjdzie.
Jesteśmy niestety zerem. Ale w takim doborowym towarzystwie tylu dużych węży, jakkolwiek to miałoby zabrzmieć, chciałbym zakończyć ten odcinek. Oceniajcie, jak on wyszedł i czy ta forma wam odpowiada. Tak jak już mówiłem na początku odcinka. No i co, może nam się uda coś jeszcze zdobyć? Nic, na pewno. O, o, ale lag, jejku, coś, nie. Dobra, żegnam się, widzimy się w kolejnym odcinku, cześć.